Jest dobra wiadomość. Zaczynamy. Potwierdził nam dostawca traktora, że dwudziestego czwartego otrzymamy traktor, dwudziestego piątego, szóstego wypróbujemy, dwudziestego siódmego zaczniemy pakować ziemię do woreczków, gdzie wrzucimy nasionka, a teraz właśnie podpisałem pismo do ministerstwa, że trzydziestego pierwszego nasionka będziemy sadzić. Ruszamy! I dupa. dwudziesty czwarty nie ma traktora. Mówią teraz, że statek nie dopłyną z Chin. Pierwszy, drugi czerwca mówią, a później jeszcze potrzebują tydzień na odprawę celną i przewiezienie kontenerów i zmontowanie. Więc najwcześniej dziesiątego czerwca przyjadą z traktorem. Więc mamy dwa trzy tygodnie opóźnienia. I to jest właśnie Ekwador. Na sto procent nie można być niczego pewnego. Rozmawiam jeszcze z prefekturą, która jest odpowiedzialna za drogi tutaj na temat naprawy tej drogi, ale to już rozmawiam dziewięć miesięcy i każda rozmowa kończy się za tydzień, za tydzień, za tydzień. A więc zobaczymy, co będzie za tydzień. Jadę teraz do Pedernales, bo zamówiłem pierwszą partię dostaw nawozów. dziesięć jedenaście worków trzydziestopięciokilowych. Muszę tam jechać, ponieważ tu firmy transportowe, które dowożą, nie jeżdżą po takich małych wioskach. Dlatego trzeba podjechać do Pedernales i spotkać się z nimi na ulicy i odebrać ten towar. No więc jadę, bo mamy czas w oczekiwaniu na traktor. Amigos.
Bueno, patrón.
Sí. ¿Algo firmar?
Atrás la pongo atrás.
No. Sí, atrás, sí. Uh,
No, sí, bonito. Tú la haces ahí. Mira, mira. Se rueda ya, pero tú.
sí, sí, no hay problema.
No hay problema, dice. Ay.
Sí. Todo arriba. Ya. Sí. Muchas gracias, amigos.
Gracias a usted.
I załatwione. Wracamy.
No i jest już awantura na całego z dostawcą traktora. Nadal nie ma statku, teraz podają termin nowy siódmy, ósmy, że dopiero przypłynie i oczywiście twierdzą, że to jest siła wyższa, że statek nie przypłynął. A to, że oni nie zamówili wcześniej towaru, który im się kończy, to oczywiście już nie ich wina. Doprowadziłem do tego, że nawet pieniądze chcieli w każdej godzinie nam oddać, ale po co nam pieniądze, jak my traktor potrzebujemy? Czekamy więc.
Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Santo Domingo. Przyjechaliśmy tu do imprezy energetycznej, tam jest za mną, nazywa się C N L. Porozmawiać o awariach, które mamy w dostawie prądu do naszej wsi i plantacji, spowodowanych, jak to w Ekwadorze, zbudowaniem przyłącza przez pola i lasy, więc każdego tygodnia dwa, trzy razy w tygodniu spadające gałęzie albo drzewa przerywają napięcie. Ale podobno jest nowy pomysł, żeby zrobić nowe przyłącze z Chebe Abajo do Chebe en Medio, które miało rozwiązać ten problem, bo będzie już przy drodze. A więc idziemy i popytamy. No i po wielu naradach, spotkaniach, gdzie nikt nic nie wie, żadnego projektu nikt nie widział, jeden zwala na drugiego, drugi na trzeciego. W końcu dyrektor tego oddziału Santo Domingo się wkurzył, zadzwonił do oddziału w Pedernales, gdzie my jesteśmy, opieprzył dyrektorkę, że natychmiast ma coś z tym zrobić. I na razie wiemy tylko, że zaczynają od początku, czyli od wyceny kosztorysu projektu. I powiedział, że może pod koniec roku będzie nowe przyłącze. Zobaczymy.
Jest szósta rano, jadę teraz do Portoviejo, miasta stołecznego, dwieście kilometrów od nas, trzy godziny jazdy. Tam jest siedziba prefekta, on jest odpowiedzialny za drogi w Ekwadorze. Ponieważ ci nasi inżynierowie tutaj, którzy są delegowani od niego, co tydzień mi mówią, że za tydzień, za tydzień, za tydzień coś tam zrobimy, pojedziemy, sprawdzimy tą drogę do Pocio i tak to się ciągnie. Więc jadę teraz z interwencją do, do prefekta, zobaczymy, czy mi się uda tam do niego wejść i poprosić go o pomoc, żeby przyspieszył to wszystko. Czyli naprawę tej drogi do Pocio, do naszej plantacji, żebyśmy mogli tam szybko i sprawnie wjeżdżać.
I jestem w Portoviejo, to jest budynek biurowy, taki gdzie jest Ministerstwo Rolnictwa i tutaj tak samo mamy prefekturę. No to wchodzę.
No, wyszedłem, prefekta oczywiście nie ma, gdzieś pojechał na jakieś zebranie, więc zrobiłem awanturę w dziale obsługi klienta. Aż pani dyrektor się znalazła i w rzeczywistości mi pomogła, bo zadzwoniła do tego inżynierka, który w Pedernales odpowiada za te prace budowlane, opieprzyła go z góry, powiedziała, że ludzie tam nie mają pracy, bo plantacji nie da, do plantacji nie da się dojechać, głodują, a ten gringo, co tu przyszedł, powiedziała, to jest znajomym bardzo dobrym pana prefekta. Jak on się dowie, że takie są problemy, więc ma natychmiast pójść i zrobić inspekcję. Więc w środę, czyli za dwa dni, ma przyjechać na inspekcję i zobaczyć, co jest do zrobienia na tej drodze. To czekamy do środy. Buenas tardes. Hola. Buenas. Sí.
¿Cómo está?
Bien.
Justo venimos recorriendo por la parte de acá, después nos demoramos un poquito.
Sí, sí, sí.
Venimos por, por la parte de Cañaveral, La Pimienta, dimos una vuelta por aquí.
Ajá.
Entonces, cuénteme, eh, el tema de la vía, ¿cuál es la vía?
Vía desde Chebe arriba hasta Chebe en Pocho. Eh, Pocho.
Che arriba, Capocho, por el por el, por el, toda la vía que va para, para, para la que sale.
Sí.
¿Sabe qué? Vamos a traer a un señor que es un contratista que nosotros contratamos en la prefectura para ver si tiene una máquina, una excavadora, un tractor.
Ah, sí. Sí.
Más que todo, él tiene una excavadora, una grande, y poner y hacer que sea las cunetas para ir sacando todo y ir viendo todo.
Sí, sí, sí. Sí, ok. Ok, entonces nos vemos el martes, ¿sí?
Sí, hermano.
Ok.
Ya.
Muchas gracias, ingenieros.
Gracias.
Pasa bien. Pasa bien. dwudziestego siódmego czerwca i w końcu traktor przyjechał. Prosto z Quito na lawecie i mamy. Listo.
Ya, ya llegó.
A, viene por acá.
Ahí sí.
Entiendo.
Traktor już po odbiorze, ponad godzinę mi tłumaczyli wszystkie szczegóły, filtry, oleje, wymiany i tak dalej, gdzie się co włącza. Więc możemy jechać na górę, zobaczyć, czy przejedziemy w tym stanie drogi takim super traktorkiem. I taka ciekawostka dla Was. W Ekwadorze traktor jest traktowany jak narzędzie. Łopata, taczka, wiertarka. W związku z tym nie ma tablic rejestracyjnych, nie ma dowodu rejestracyjnego, nie ma przeglądów technicznych. Może się poruszać po każdej drodze. Nie trzeba mieć prawa jazdy na ten traktor, żeby się poruszać po drodze publicznej. Bardzo ciekawe. To próbujemy. <clears throat> Jesteśmy teraz przed <clears throat> podjazdem śmierci. Nie macie trójwymiaru, więc tego nie widać specjalnie. No ale jest to bardzo ostry podjazd z dużą ilością dziur. Niech on sobie chwilę odpocznie przed, przed pojechaniem. Ma cztery biegi do przodu, cztery do tyłu, w tym raz albo w wersji wolnej, albo szybkiej. Wiadomo, jak wolna, to dużo większa moc tych kół. Niestety zawieszenie jest tylko w postaci opon, więc każda dziurka skacze jak piłka. Gdyby nie gaz ręczny, to by się nie dało jechać w ogóle. No to próbujemy.
I dupa. Tu jest takie błoto, że traktor się zakopał. Pół metra głębokości. No nie wiadomo, czy my z tego wyjedziemy.
I co by wam tu powiedzieć? Traktor nie przejedzie. Musimy naprawić tą drogę razem z prefekturą. Inżynierowie oczywiście nie przyjechali. Znowu muszę jechać do prefektury, znowu muszę z nimi walczyć, bo bez sprzętu ciężkiego, spychaczy i yy, gruzu, żwiru, żeby to upchać, nie da rady przejechać.